I tutaj sami miłośnicy jedzenia, więc wybraliśmy się na lokalny targ, także będziemy próbować tutaj owoców, tutaj jakiegoś mięska, sery, mniam.
Dziewczyny na kolejnym tastingu.
Hola. Magina?
Justyna.
Oh, this is like a passion fruit.
Special lemon.
Oh my goodness.
Try. Our from? Poland. Ah, very good.
Próbujemy mango.
Oh my goodness. Something special?
Dates?
Dates?
Strawberry.
Strawberry. Amazing. Thank you so much. I will try. O, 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 o. I kolejne miejsce to dzielnica Beco de Batman, pokryta cała kolorowymi graffiti, jakimiś lokalnymi tutaj produktami.
Let's go.
Tego nie wiedziałeś o São Paulo. Jest tu największa na świecie liczba helikopterów, większa niż w Nowym Jorku. Z racji na korki ludzie przemieszczają się nimi tutaj na co dzień. Jest tu ponoć bardzo niebezpiecznie, więc pomimo tego, że wszędzie widzimy policyjne wozy, nadal warto trzymać torebki przy sobie. Mieszkańcy São Paulo rzadko spacerują, wolą przemieszczać się samochodami, jest ich tutaj ponad 10 milionów. Acai bowl, czyli jeden z najpopularniejszych przysmaków, który zjecie tutaj na każdym rogu. W mieście mieszka 1,5 miliona Japończyków. Jest to największa społeczność japońska poza Japonią. To miasto czterech pór roku, które potrafią się zmienić jednego dnia. Co ciekawe, każdy z mieszkańców ma jeden dzień w tygodniu, w którym nie może używać swojego samochodu. Panorama jest tutaj naprawdę imponująca, znajduje się tutaj aż 6000 wieżowców. Miasto słynie z ogromnych korków, najdłuższy z nich miał 293 km, to tyle co droga z Warszawy do Gdańska.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.